Cześć, jestem satjow, a to kolejny odcinek. Tym razem nie jest to z Minecrafta, lecz jest to poradnik, <clears throat> jak naprawić, gdy nie działa nam Minecraft Premium, chociaż go kupiliśmy, a jest to konto Microsoft. Wchodzimy na tą stronę, czyli wpisujemy EasyMC tutaj i tutaj pobierz dla Windows. I czekamy, aż się pobierze. Dobra, jednak wycofano tą stronkę, ale mam ten plik, będzie w opisie. <clears throat> Jak już pobierzemy sobie, to będzie ustawiony ten kafelek. Musimy go przemienić na ten. I gotowe. Działa. Naprawdę. Możecie wierzyć lub nie, ale to zadziała. To tyle. Pa, pa.